Poranna kawa dzisiaj z Marią Sadowską w czwórce. Dzień dobry, witaj.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. No dla mnie dla, bez kawy nie ma zabawy, nie wiem jak wy.
No ale masz tę kawkę, więc tak, jesteś zadowolona, szczęśliwa i ta nasza rozmowa, mam nadzieję, też będzie miła dla ciebie.
Mam, jestem zadowolona. <laughs>
Taki miły początek dnia po prostu w czwórce. Ja nie ukrywam, że pretekstem do naszej rozmowy jest informacja o tym, że będziesz robiła serial razem z Mają Staśko o patoinfluencerach. No i tak sobie pomyślałam <laughs> dzisiaj rano, jadąc do studia, że to, co wydarzyło się wczoraj, czyli awaria Facebooka, Instagrama, awaria mediów społecznościowych, no nie mogłam sobie wymarzyć po prostu lepszego początku naszej rozmowy. Jak wczoraj to się wydarzyło, albo jak ta informacja do ciebie dotarła, no bo umówmy się, no nie wszyscy...
Ja od razu powiem, że nie dotarła. Do, dowiedziałam się w tej chwili przed chwilą. Nie jestem, nie, nie, nie jest tak, że ja siedzę w ogóle, wiesz, całymi dniami w mediach społecznościowych. Wręcz przeciwnie, potrafię odłożyć telefon i w ogóle do niego nie zajrzeć, nie zajrzeć przez cały dzień, jeżeli nie muszę.
Niemożliwe. No to ja ci mówię, że wczoraj afera po prostu na cały świat, że te media społecznościowe po prostu przestały działać i one nie działały przez kilka godzin i tych skarg.
Tak? Ale że w ogóle nie można było wejść, jak to wyglądało, bo ja nawet nie wiem.
No nie można było wejść, w ogóle tam ani otworzyć, ani, ani w ogóle nawet wiadomości napisać do swoich znajomych, a wiadomo, że tak się komunikujemy bardzo często.
Ani otworzyć, ani nic, ani Facebooka, ani niczego. Aha. A wiadomość, to mógłby być rzeczywiście problem.
No problematyczne trochę, co nie?
A że przez Messengera, tak? Że Messenger nie działa.
Tak. No nic, no naprawdę. No Maria, super, że wpadłaś do studia i dowiedziałaś się, że taka afera <laughs> miała wczoraj miejsce, ale bardziej zmierzam do pytania, czy ty kiedykolwiek w swojej głowie wyobrażałaś sobie taką sytuację, że te media społecznościowe po prostu przestają działać?
Kurde, no. <laughs>
I jeśli tak, co, co wtedy?
Tak, bardzo często sobie to wyobrażam, bo uważam, że strasznie się staliśmy uzależnieni od mediów i strasznie one na nas wpływają, a szczególnie media społecznościowe, które no niestety uważam, że ogólnie przyniosły więcej złego niż dobrego. Mam wrażenie naszemu gatunkowi e, ludzkiemu, gdzie niestety uwypukliły się wszystkie nasze najgorsze cechy.
No co masz na myśli więcej złego niż dobrego? Jakie złe rzeczy płyną z mediów społecznościowych, jakby w twojej opinii?
No myślę, że już widzimy, co się stało ze światem. Świat się stał, znaczy w ogóle z internetem. Ja, ja w ogóle sobie o tym myślę dużo, że internet, który miał być takim miejscem wolności, wolności słowa, przekazywania sobie informacji i tak dalej, tak naprawdę stał się polem do popisu dla największych korporacji świata, które manipulują nami jak chcą, dzielą nas jak chcą. Wydawało nam się, że będziemy się łączyć, prawda, fajnie w jakieś grupy zainteresowań i tak dalej. I to oczywiście jest, ale to jest rodzaj pewien, pewnej ułudy, a pod tym mamy no, prawdziwą, gigantyczną manipulację.
Chyba jeszcze nigdy no, władza nie dostała po prostu takiego narzędzia do ręki. Problem jest to, że nie wiadomo, kto jest tą władzą, a za chwilę właściwie no, algorytmy też się gdzieś wymknęły spod kontroli. Nawet ich twórcy sami nie wiedzą, jak one działają i dlaczego tną jednemu zasięgi na przykład na, na Instagramie, a drugiego, a kogoś, drugą osobę podbijają. Yy, Dzieciaki w tej chwili, ja mam dwójkę dzieci, to, to, to wiesz, mo-, nawet moja córka wie, że trzeba zrobić tak czy siak, żeby algorytm to kupił. Już nie mówimy o ludziach, <laughs> którzy tam są, czy, czy robimy to, że dla ludzi, tylko żeby algorytm podłapał na przykład jakąś wiadomość, żeby w ogóle była widoczna. Więc uważam, że to naprawdę stanęło na głowie. I trzecia sprawa dla mnie chyba najważniejsza, to jakby, no fajna jest ta możliwość wyrażania opinii, ale uważam, że to przekroczyło już też jakiś sensowny w ogóle poziom. To znaczy ten hejt, który się wylewa, ta, to, że no nigdy przy, ludzie byśmy sobie nie mówili w twarz takich rzeczy, jak mówimy w komentarzach sobie nawzajem. I wiadomo, no nienawiść zawsze była, ocenianie ludzi, ale kiedyś to jednak było, gdzieś zostawało w gronie. Sobie mogłam z sobą pogadać, że tam kogoś nie lubię, czy ktoś mi się nie podoba i tyle, no. A tej, w tej chwili te, te, te ogromne fale hejtu, które dotykają już prawie każdego, bo to nie trzeba być w ogóle znaną osobą, bo ja widzę też, co się dzieje w różnych środowiskach, czy w środowisku lekarskim, czy w adwokackim, w tych mniejszych, czy w mniejszych grupach tych. Tam też zawsze się znajdzie jakaś ofiara, czy ktoś, na kogo wszyscy hajda, hura i teraz go po prostu zgnoimy.
Mhm.
Mam poczucie, że hejt, że w ogóle te, te wyrażanie tych swoich emocji jest w ogóle, znaczy tych, tych, tych negatywnych emocji może jest jakimś zaworem społecznym, ale patrząc na to z perspektywy czasu, nic dobrego to nie przyniosło. No co dobrego to komu przyniosło, że ktoś na kogoś po prostu, yy, że kogoś, ktoś kogoś rzucił obelgą, że ktoś kogoś ocenił. Czy to poprawiło no jakość naszego społeczeństwa? Mi się wydaje, że nie, że wręcz przeciwnie. Że wręcz przeciwnie i, i jakby to wszystko doprowadziło do tego, że, że w tych, że w internecie naprawdę powstał jakiś inny świat równoległy.
Mhm.
Taki świat równoległy, w którym wróciliśmy do totalnie barbarzyńskich zachowań. To jest trochę tak, mam wrażenie, jakbyśmy patrzyli, mm, jakbyśmy patrzyli wstecz i mówili o dzikim zachodzie, nie? Że jak to było możliwe, że wszyscy chodzili z bronią i do siebie strzelali, że w ogóle, wiesz, wystarczyło się komuś coś nie spodoba i pach, pach, pach go wystrzelali.
Tak, nagle mamy taki świat, w którym nie ma żadnych zasad.
Tak? Tak, i my mamy taki świat w tej chwili, dokładnie, w internecie, za, za sprawą mediów społecznościowych, które się bardzo do tego przyczyniły. I, i mamy taki świat, gdzie, gdzie właśnie wszystkie te najgorsze cechy naszego człowieczeństwa wyszły, czyli barbarzyństwo, takie, znaczy barbarzyństwo jest takie ogólne słowo, ale taka chęć poniżania słabszych, yy, właśnie świat, w którym słabsi ofiary są no, no jeszcze bardziej gnojone, a oprawcy jakby rosną w siłę, bo to jest rzeczywiście teraz, kiedy No, no jakby siedzę w tym, obserwuję to, to widzę, jest rzeczywiście absolutnie taki mechanizm, że popularność rośnie tym właściwie sprawcom, a ofiary są zaszczuwane na śmierć i ich życie jest łamane po prostu. I, i mówimy tutaj no, o rzucaniu kamieniami słów, prawda? Ale takim kamieniem też można zabić. O tym jakby się nie mówi, a ludzie są naprawdę strasznie, straszliwie poranieni psychicznie. No i wracamy tutaj już całym kołem do tego, że to się kończy tymi sytuacjami, że, że no chociażby młodzież ma ogromny odsetek samobójstw i tak dalej. No, no jakby, no, no, no czym to jest spowodowane? No wiadomo, że, że właśnie też tym i takim brakiem życia też w rzeczywistości, no. Więc yy, tak, rzeczywiście robimy ten serial z, z Mają, piszemy go. Maja od lat walczy o, o to, żeby jakoś tą przemoc słowną w sieci ograniczyć. Moim marzeniem byłoby też chyba, żeby rzeczywiście weszły jakieś legislacyjne sprawy. W ogóle w, w internecie cały czas jest, jest ta sprawa, że tam nie ma legislacji. Nie chcieliśmy mieć wolny internet, ale jednak prawo powinno gdzieś nadążyć za... To już jest rzeczywistość, w której żyjemy. Prawo nie nadążyło za tym w żaden sposób. Poczynając od takich spraw jak prawa tantiemy autorskie, o które my walczyliśmy właśnie i, i które udało nam się wywalczyć wreszcie po dwudziestu latach, gdyż mieliśmy w zapisach, że V H S-y i D V D, my artyści, że z tego dostawaliśmy tantiemy, a z internetu w ogóle jakby nie istniał internet w prawie legislacyjnym. No ale to za tym idzie też dalej to wszystko, prawda, że mnóstwo rzeczy, które, które są nie do pomyślenia, których nie wolno robić w świecie rzeczywistym, są absolutnie dopuszczalne w internecie i nikt na to w ogóle nie zwraca uwagi, czyli mamy na przykład patostream, gdzie dwóch kolesi no, no, zmusza dziewczynę do wciągania proszku do prania nosem i ona leży w drgawkach, ogląda to dwadzieścia tysięcy ludzi i nikt nawet nie reaguje, nikt nawet nie dzwoni na policję.
Nikt nie reaguje. Mhm.
Czyli po prostu no, naprawdę doszliśmy chyba do jakiejś, uważam, ściany i, i to już wszystko stoi na głowie w tej chwili.
Maria Sadowska dzisiaj jest razem z nami, reżyserka, która zmierza do tego, żeby zrobić serial o patoinfluencerach i dlatego dzisiaj rozmawiamy o mediach społecznościowych i o tym, w jaki sposób one funkcjonują. Za moment do rozmowy powrócimy.
Kończąc swoje pytanie, fajnie by było moim zdaniem, jakby w ogóle zamknęli to na jakiś czas. Ciekawe, jakbyśmy się odnaleźli w tym.
A, me, a mowa oczywiście o mediach społecznościowych ma...
Wrócilibyśmy do es em esów po prostu.
<laughs> No i żebym się mogła z tobą skontaktować, nie pisałabym do ciebie na Instagramie, nie pisałabym na Facebooku, tylko musiałabym normalnie do ciebie zadzwonić po ludzku, pogadać, napisać wiadomość.
No właśnie. Ale ja i tak mam w es em esach zaproszenie dzisiaj do radia, <laughs> nie na Instagramie.
No widzisz, jesteśmy trochę analogowi.
No.
Jednak dzisiaj z Marią Sadowską rozmawiamy o tym, co się wczoraj wydarzyło, czyli o tej no jednak awarii ogromnej, światowej Facebooka, Instagrama i Messengera. Rozmawiamy o serialu, który powstanie w najbliższym, w najbliższej przyszłości. To będzie serial o patoinfluencerach. Wiem, że jeszcze za dużo o tym nie możesz mówić, bo to jest jakiś w ogóle początek dopiero tej e, historii. Ale przy okazji naszego spotkania jednak chciałabym to powiedzieć, bo ja nie wiem, czy ludzie takie rzeczy wiedzą, a myślę, że ty nie będziesz miała problemu z tym, żeby podzielić się tą informacją.
Aha.
e, Bo przy okazji rozmowy o mediach społecznościowych Maria powiedziała mi, że jest zapaloną amatorką grania w gry, w gry komputerowe. Ty jesteś taką super graczką, gdzieś topową, która tam rozwala system.
No, znaczy gram od dwudziestu lat, gram od dwudziestu lat, kocham granie, ko- gram na konsoli, ale grałam też i na, komp- no przerobiłam i komputery i różne konsole po drodze. W tej chwili jednak zatrzymałam się przy P S pięć i to jest moja ukochana konsola, ale mam też Oculusa na przykład Rift, gdzie gram w gry V R. Bardzo zresztą interesuje mnie ten świat V R. Także kocham gry. Od dwudziestu lat rzeczywiście gram. Bardzo lubię takie rozbudowane R P G. Jedną z moich ukochanych gier jest Assassin's Creed. To jest taka gra historyczna, gdzie, która odtwarza różne okresy.
Widziałam film na ten temat.
Tak, wspaniały jest Assassin's Creed, jest wspaniały i każda z tych gier jest sto razy lepsza od filmu fabularnego, <laughs> który powstał na pewno. Yy, I cóż, no i yy, planuję założenie gamingowego kanału. <laughs>
A będziesz brała udział w jakichś igrzyskach dla graczy, zawodach, bo wiem, że takie gamingowe
Znaczy ja Ja nie jestem taka właśnie, że te, do końca zbieram te wszystkie trofea i tak dalej, i tak dalej. Mnie zawsze najbardziej pociąga historia w grach. Jestem reżyserką, więc opowiad- jestem opowi- zawodową opowiadaczką historii, więc dla mnie gry to jest po prostu inny rodzaj opowiadania historii, yy, mniej linearny. Przez to, że my jakby bierzemy w tym czynny udział, to bardzo nas angażuje emocjonalnie. Ja naprawdę na wielu grach się po prostu tak spłakałam na przykład, jak nigdy w życiu na żadnym filmie. Niektóre gry tak na mnie zadziałały, na przykład Detroit Become Human. Bardzo polecam wszystkim tą niesamowitą grę o sztucznej inteligencji właśnie.
w grach jest miejsce na wzruszenie.
Tak, oczywiście, wiele razy jest, jest, jest i miejsce na, na śmianie się i na wzruszenie. Oczywiście w, e, z biegiem lat ten tak zwany gameplay też się stał dla mnie ważny, bo najpierw to mówiłam, nie, walki to nie dla mnie, przecież to mnie w ogóle nie interesuje, ja się tu nie będę naparzać i tak dalej, ale, z lat, ale jakby z biegiem lat zaczęłam lubić też walki. W grach, gry są w tej chwili tak rozbudowane niesamowicie, szczególnie te gry z otwartymi światami i masz tyle możliwości też walk, tyle broni, tyle stylów walk, że Można mieć własny styl w ogóle grania, uważam, własny styl, więc to teraz w tej chwili też się w to wkręciłam bardzo i no, lubię się bić, no co tam będę ukrywać.
Ma- Maria Sadowska dzisiaj u nas.
<laughs> Lubię na jakiś pociąg sobie napaść albo z jakimś smokiem stoczyć walkę, znaleźć jakąś zbroję fajną i tak dalej.
Okej.
Także tak, to jest świat, w którym spędzam dużo, dużo czasu i pomyślałam, że się tym podzielę, bo i tak siedzę na tej kanapie i gadam sama do siebie <laughs> przez większość czasu. No jestem taką mamą właśnie, która gra. Mam synka, który też gra, więc on jest zawsze bardzo dumny. Zawsze się chwali przed wszystkimi kolegami, że ja mam mamę, która gra, która wie, o co chodzi. Nawet Fortnite'a z nim gram. Chociaż nie do końca jest to moja ulubiona gra, ale gram z nim też Fortnite'a, więc on jest bardzo zadowolony.
Odkrywając te karty przed nami, no jesteś reżyserką. Ten świat, świat gier jest, myślę, może to będzie dobre określenie, a może trochę na wyrost, jest jednak bardzo filmowy i pomyślałam sobie, czy ty na przykład kiedykolwiek zastanawiałaś się nad tym, żeby napisać jakiś scenariusz na przykład do gry, albo jako muzyk stworzyć na przykład muzykę.
No to jest moje wielkie marzenie, cokolwiek zrobić w, w grach. Myślę, że ci reżyserzy i osoby z umiejętnościami takimi reżyserskimi są coraz bardziej potrzebne, bo jednak mimo wszystko oprócz tego gameplaya, no też mega ważna jest historia i ten świat, w jakim jesteś. I te cutscenki, ja wiem, że wielu graczy ich nie lubi, że je przewija, a ja na przykład uwielbiam cutscenki, czekam na nie i jak one są dobrze zrobione, tak jak na przykład w Wiedźminie, myślę, że to właśnie to był wielki sukces Wiedźmina, że miał dosko- naprawdę świetną fabułę i każda misja była zaskakująca. Nie, nigdy nie było to, czego się spodziewasz. Czyli ta zasada, która się sprawdza też w, przy opowiadaniu filmów, że zawsze musisz mieć napięcie i zawsze musisz jakoś widza trochę zmylić i mm, coś mu pokazać, czego on się nie spodziewa. W grach działa dokładnie tak samo, więc no nie wiem, wciąż wysyłam to zamówienie do wszechświata w sprawie gier <laughs> i może wreszcie ono kiedyś się ziści. Tak myślę, że tak, że przyjdzie taki czas.
No bo wiesz, gry to nie tylko masz, a jaki?
Mam pomysł na grę, mam, ale jeszcze jakoś nie, po, nie poszłam. Taki o wieloświecie, o tym, że przenosisz się po prostu do różnych rzeczywistości za pomocą muzyki. Musisz znaleźć odpowiednią nutę, żeby się znaleźć w równoległym wszechświecie.
Dobre. No i widzisz, ja czuję te połączenia, te koneksje pomiędzy filmem, muzyką, a grami komputerowymi.
No.
Chociaż świat gra, gier komputerowych jest mi obcy, to jak o tym opowiadasz, to ja gdzieś tam czuję, że ty to czujesz. Mało tego, gry komputerowe to przecież nie tylko sama rozrywka. Ja wiem, że lubisz się bić i napadać na pociągi w, w grach, ale przecież jest mnóstwo gier, które są albo grami, które uczą rozwiązywania problemów, albo edukacyjnymi.
Tak, są wspaniałe gry w ogóle, w których nie ma żadnej przemocy. Są wspaniałe gry naprawdę filozoficzne.
Przepiękne wizualnie też, gdzie yy, na przykład ja sobie czasami wskakuję na godzinkę do gry teraz na przykład w Assassin's Creed Origins w Egipcie, żeby sobie pojeździć na wielbłądzie po pustyni. Bardzo relaksacyjne, miłe zajęcie. <laughs>
Maria Sadowska odkrywa przed nami nowe karty. Okazuje się, że jest wytrawną graczką, gra w gry komputerowe. Być może kiedyś stworzy swoją własną, albo z własnym scenariuszem, albo z własną muzyką. Plan już w głowie na to jest.
Tak, ale najszybciej się spotkamy na gamingowym moim portalu, który <laughs> powstaje i myślę, że w przeciągu dwóch, trzech miesięcy go odpalimy.
Dobra, tego ci życzę. Są plany. O Maria, jak tam twoja kawka?
Kawka doskonała. <laughs>
Kawka dzisiaj z Marią Sadowską w czwórce. Rozmawiamy o różnych rzeczach, rozmawiamy o serialu, który powstaje. To będzie serial o patoinfluencerach. Jeszcze za dużo o nim nie można mówić, no bo to jest dopiero ta pierwsza faza produkcji, ale będziemy na to czekać, bo myślę, że to jest temat, który interesuje po prostu wiele osób.
Mhm.
Żyliśmy niedawno aferą, która miała miejsce w, właśnie w tym świecie. Byliśmy tym zbulwersowani i myślę, że dla reżysera to jest po prostu świetny temat. No też trzeba mieć odwagę, żeby takie tematy realizować.
Znaczy to jest klasyczna historia trochę o tym, że wiesz, jak zwykle, że tam gdzie są pieniądze i władza, to ludziom odbija i zaczynają przesuwać granice za daleko. No to jest jakby nasza natura i to jest odwieczna historia, bardzo uniwersalna. Natomiast ubrana w, w nowe szaty, no, w nowe szaty nowej rzeczywistości, nowej technologii. Yy...
Ale pomyślałam sobie, że naprawdę trzeba mieć odwagę, żeby realizować na ten temat serial. Zresztą ostatnio jesteśmy chwilę po rozdaniu nagród Orły. Agnieszka Holland odebrała nagrodę za całokształt. Nie wiem, czy widziałaś jej przemówienie, ale ten, kto nie widział, to ja namawiam do tego, żeby zobaczyć, bo było naprawdę przepiękne, no tak naturalnie wypowiedziane i tam padło naprawdę mnóstwo mądrych słów, między innymi takie, że musimy mierzyć się z tym światem, bo jeśli los wyposażył nas w talent i wyobraźnię, to nie mamy prawa tego marnować.
Mm.
I mi się wydaje, że ty gdzieś tam jesteś bliska tej, tym słowom i tej maksymie.
I ja troszkę tak to odczuwam. Agnieszka zawsze zresztą przepięknie mówi, zawsze ją w ogóle podziwiam, bo, bo na, zawsze każde jej przemówienie jest za, za, praktycznie takie no, trafiające prosto w serce i w sedno. E, ale rzeczywiście no, no, żyjemy w ciekawych czasach. Oczywiście, że ja wystawiam się na strzał yy, bardzo mocno tego środowiska i jestem tego świadoma. Ale też to nie jest tak, że ja chcę, nie chcę być takim jakby demiurgiem oceniającym, wiesz, bo ocenić jest bardzo łatwo każdego. A każdy jest człowiekiem, naprawdę. I postawiony w bardzo dziwnych sytuacjach życiowych, wiesz. Taki bohater zresztą mnie interesuje, który nie jest właściwie krystaliczny, tylko który właśnie popełnia błędy, który, który wiesz, yy, no po prostu błądzi, nie? I to jest ciekawe dla mnie. Więc yy, ja bardzo nie chciałabym wystąpić w roli takiego, wiesz, kogoś, kto będzie mówił, o ci są fe, ci są wszyscy niedobrzy, a ci są dobrzy, a my jesteśmy tutaj jedyni sprawiedliwi.
Mhm.
No nie, bo to jest bardzo skomplikowana rzeczywistość.
Ja,
Dlatego zdecydowałam się na serial, bo mam poczucie, że tego się nie da opowiedzieć po prostu w, nawet w dwugodzinnej historii w kinie. Być może z tego serialu uda się zrobić jakby taką fabułę wykroić, ale żeby naprawdę dogłębnie jakoś pokazać ten problem, pokazać go z różnych stron, bo te światy są bardzo różne tam też, to jest kilka uniwersów tak zwanych w tym internecie. To dlatego zdecydowaliśmy się na taką dłuższą formę opowieści, aż w pięcioodcinkowym serialu.
ja myślę, że my do rozmowy o tym serialu będziemy wracać. To na pewno będzie serial, o którym w ogóle się będzie dużo mówiło. On pewnie będzie budził dużo kontrowersji po jednej, po drugiej stronie.
Najważniejsze, żeby wzbudził właśnie dyskusję. Żeby wzbudził dyskusję i ja też go kieruję bardziej do takiego mojego pokolenia ludzi, bo my naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, co się tam dzieje w tym necie.
Rozmowa.
Mało kto z nas zadaje sobie ten trud, żeby tam siedzieć, prawda, przejrzeć to wszystko i zobaczyć, kim są idole naszych dzieci. Ja mam akurat dwójkę dzieci i jest to dla mnie bardzo ważne. Wiadomo, że nie jesteś w stanie tego kontrolować cały czas. Kontrole rodzicielskie, wszystko, no ale jakby sama, wiesz, i z kim nie rozmawiam z mojego pokolenia, to nikt naprawdę nie wie, nie zna tych ludzi, nie wie, co się dzieje. Po prostu poziom niewiedzy jest przerażający na ten temat. A nie jest to jakaś małe, marginalne zjawisko. To jest gigantyczne zjawisko. Miliony ludzi jakby w tym biorą udział, miliony ludzi to oglądają, miliony ludzi to napędzają. Jest to też ogromny biznes finansowy, no, który powoduje, że ci ludzie mają ogromną władzę. I powiedzmy sobie szczerze, no pokolenie, nie wiem, czy twoje dziecko ogląda telewizję, moje, ja nie mam telewizji w ogóle w domu, moje dzieci w ogóle nie oglądają telewizji, więc jakby tylko internet, tak? Za chwilę to pokolenie, ja jestem już, prawda, starszym pokoleniem, a też nie mam telewizji w domu, więc za chwilę to pokolenie jakby dojdzie do, wyjdzie wyżej i oni będą tylko przyzwyczajeni do, no, do YouTube'a, do mediów społecznościowych. Nie wiem, czy nawet będą w stanie obejrzeć film. Wiesz, dla nich my wszyscy artyści, nawet sorry, muzycy, my jesteśmy nikim dla nich. Dla nich gwiazdami są influencerzy, czyli ludzie, których za zadaniem jest sprzedać wam produkt, no, który jakby wszystko się kręci wyłącznie wokół pieniądza, wokół, wokół kasy, wokół komercjalizacji w ogóle życia i tak dalej. To jest, to jest jedyna treść.
I między innymi o tym serial, który powstaje, Marii Sadowskiej i Mai Staśko. Do tematu tego serialu będziemy wracać, ale patrz, miałyśmy porozmawiać o twojej muzyce.
Mm.
No, to co tam się tworzy dobrego?
No właśnie. No bo bardzo się stęskniłam za muzyką. Ostatnio właśnie, ostatnie pięć lat cały czas robiłam filmy yy, i seriale. Właśnie chciałam was też zaprosić do oglądania drugiego sezonu serialu Rodzina na Maxa, yy, który jest już do obejrzenia na Polsat Go Box. To jest historia dla tych, co nie widzieli. Bardzo fajna historia takiej patchworkowej rodziny. Yy, czterdziestoletnia Karolina poznaje dwudziestoparoletniego Maxa, który jest barmanem. Ona ma już dzieci prawie dorosłe i próbują jakoś tą miłość utrzymać pomimo wszelakich przeciwności losu i tego, że są z zupełnie innych światów i z zupełnie innych środowisk. I w tej roli świetna Ania Smołowik i Nikodem Rozbicki. Mamy też Sonię Bohosiewicz fantastyczną. No w ogóle bardzo Ewa Kasprzyk, która gra teściową, która ma plantację marihuany. Bardzo lubię ten serial. Jest dowcipny, jest, jest chwilami wzruszający. Dużo świetnych, bardzo fajnych postaci.
Serial Rodzina na Maxa. No a o płycie co?
A o płycie i wracając, dobra, no i właśnie ten serial zrobiłam, dobra, wszystko to <laughs> zrobiłam w zeszłym roku i, yy, i teraz bardzo stęskniłam za muzyką i zaczęłam wreszcie pracować nad nową płytą, bo ostatnia płyta wyszła w pandemii, yy, więc też jakoś tak trochę nie, yy, ominęły mnie koncerty przez tą pandemię i z wielką radością wracam teraz w tym sezonie na scenę.
No.
Yy, reaktywowałam zespół yy, też i I będziemy dużo grać koncertów, na które serdecznie zapraszamy, dlatego oczywiście zapraszamy do nas na media społecznościowe. No nie da się inaczej.
Patrz, no i kółko zatoczyłyśmy.
<laughs> Na Instagrama przede wszystkim kółko zatoczyłyśmy. Właśnie to chodzi, że niestety no nie możemy bez tego żyć. To jest straszne w jakiś sposób. Przede wszystkim na Instagrama zapraszam Maria Sadowska. No a w tej chwili pierwsze dwa kawałki stworzyłam z Góralem. To jest fantastyczny, bardzo zdolny producent, który tworzy taką właśnie, ja kocham muzykę elektroniczną w ogóle, muzyka techno jest mi też bardzo bliska i od lat gram z D J-ami jako M C, ale właściwie nigdy nie nagrałam do końca takiej stricte elektronicznej płyty i pomyślałam, że właśnie teraz jest na to czas, ale lubię takie, takie jednak downtempa i z taką, z taką filmową po prostu przestrzenią i to właśnie Góral robi wspaniale, ale też wrzuciłam sama do produkcji, sama też produkuję część rzeczy i część z, z Sebastianem Skalskim. No, nie wiem, czy cała płyta z tego wyjdzie, ale mini album na pewno.
Ja, ja czuję, że Maria Sadowska ma jakiegoś awatara, bo nie wiem, jak znajduje czas na te wszystkie rzeczy, na gry, na film, na muzykę, na koncerty, na wymyślanie jakichś nowych rzeczy. Gdzieś jakiś awatar jeszcze musi istnieć w wirtualnej rzeczywistości, który jej w tym wszystkim pomaga.
<laughs>
Maria Sadowska dzisiaj była naszym gościem. Bardzo dziękuję za to spotkanie w Czwórce.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i wyłączcie telefon, idźcie pograć w fajną grę. <laughs>